Yeah, raz, dwa, trzy. Wbijam tu na bity, nakurwiam ciągle ten freestyle. Nie chcę tutaj kłamać, łaków widzę już po ksywkach. Chciałeś te dolary i ten cały cash, jednak powiedziałeś, co ty o mnie tutaj wiesz. Grozili policją, sądem i tym kuratorem. Miałem wyjebane i robiłem ciągle swoje. Teraz typie będziesz gadał tutaj jakieś gówno. Ja mam wyjebane, ruchać cię całe podwórko. Na kozaka typie wziąłeś sobie tego bucha. Później powiedziałeś mamie, że paliłeś skuna. Pamiętaj typie, nie otwieraj nigdy gęby, bo skończysz jak frajer i dostaniesz tutaj w zęby. Moja szczera gadka zawsze bolała tu wielu. Miałem wyjebane i dążyłem wciąż do celu. Siedzę sobie typie, napierdalam ciągle wersy, żeby wam pokazać, że mogę być tu najlepszy.
Chodzi tu J P G W. Niektórzy już kopią se grób. Nie spodziewałeś się nas w utworze. Językiem wciąż piszę i tworzę. I dzisiaj naprawdę jestem w dobrym humorze. Nie mam żyletki w ręku i w nazwie jej nie mam. Wstawię groźną ksywkę, jak umiesz w nielegal. Widziałem dzisiaj przed komendą cię łaku. Następnym razem w komentach nie cwaniakuj. Wiem, że masz swojego menadżera, co hakerem jest. Żartowałem, to siema, czemu udawałeś kogoś, kim nie byłeś? Szkoda, że swego mózgu się tutaj pozbyłeś.
Aj, zajebiście.